Witam wszystkich bardzo gorąco, siemanko, jest to drugi odcinek. Mam nadzieję, że wam się podoba. Jak widzicie, dzisiaj jestem już ubrany prawidłowo, według zasad BHP, bo ostatnio inspektor przyszedł i powiedział, że no, jestem w kakakasku, spoko, ale jednak kamizelki nie ma. A my za dużo na budowie nie zarabiamy, więc lecimy, lecimy, moi drodzy, nie ma czasu, bo kurczę, tutaj mamy dużo do budowy. Clearing the field. Czyli co musimy zrobić? Nie wiem, łapię się. Wiecie, to jest taka norma wśród budowlańców. Nie znam się, ale spróbuję. Może się uda. Press skip bar. Dobra, ja się wszystkiego dowiem zaraz. Moi drodzy, musimy unikać uszkodzonych materiałów. Dobrze mówię? Flatten piles in quick succession bonus. To jest bonus, moi drodzy. Knock down small trees with the loader. Czyli tutaj musimy, tutaj spoko, musimy rozwalić. I flatten the debris piles. Dobra. Udaję, że wszystko wiem, więc zaczynamy naszą przygodę. Nasza przygoda jest następująca. Musimy rozwalić... Czy ja muszę rozwalić drzewa? Czekajcie, zobaczymy. Rozwalimy pierw drzewo. To mamy pierwsze. Uwaga, jedziemy. Już? To już? Aha! To muszą być małe drzewa. <laughs> A ja już tutaj na grubą po prostu robotę się zapisałem. To te drzewa muszę rozwalić. No dobra. Spokojnie, zaraz muzyka wejdzie. Ja czuję to, że będzie muzyka. Jak muzyka zacznie grać, to... Co jest? Jest! Tak! Jest muzyka! To oznacza, że dobrze robimy. Nie no, ja muszę się rozpędzić chyba. To trzeba się rozpędzić. Zdecydowanie. Jedziemy. O nie, moja kopara chyba dostała wylewu. Czekajcie. Muszę tutaj... Ja sobie dam radę. Spokojnie, bonkol. Dasz sobie radę. Wyrównasz. Wiecie, pierwszy dzień w pracy jako trzeźwy robotnik i już jest problem. Dobra, rozwalone drzewo. Jedziemy na wprost. Koryguj. I kurde, superancko. Następne. A jakbyśmy podnieśli wyżej? Jedziemy, spróbujemy tak. O, chyba coś mi się stało nie tak. Pik, pik, pik. Dobra, musimy wycofać. I jedziemy do przodu. Dobra, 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 dobra. Spoko, bonkol, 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 bonkol. Hopla! Co ja muszę z tymi paczkami? One są bardzo delikatne. Te paczki są delikatne, tam jest szkło, tam są kafelki, tam są płytki, tam są może jakieś części. Wow!
Cudownie. Jedziemy. Uwaga! A! Objective done. Dobra, i teraz co? Flatten the enemy. A to jest bonus. To jest bonus. A teraz co musimy zrobić? Flatten the debris piles. Co to oznacza? Ja jestem zwykłym robotnikiem, ja się nie znam na języku. <gasps> Uszkodziłem oponę. Mało tego. Patrzcie, na czym się zawiesiłem. Kurde, na zbrojeniu. Nie wierzę w typa, nie? Co ja muszę z tym zrobić teraz? Uszkodziłem. I co teraz zrobić? Muszę iść po oponę chyba. Uff. Jak ja ją mam... Ja będę ją toczył? <laughs> Czy ja mogę ją przetoczyć? Pudzian. Ja chcę ją tak toczyć, tak przodem. Nie, nie da się. Idziemy wymienić oponę. Matko i córko. Dobra, jest naprawione. Czy ja to mogę rozwalić? Nie. To jak ja stąd wyjadę teraz? Wyjechałem. I teraz czekajcie. Co ja... Aha, ja muszę to... Czy ja muszę to wrzucić tutaj na łychę? Ja muszę to chyba... <gasps> To są cegły przecież, to ja muszę uważać tylko na to. No dobra, no to jedziemy. To jedziemy. Czekajcie, sobie weźmiemy taką pierwszą łatwą. Weźmiemy sobie taką łatwą pierwszą. Dobra. Uwaga. Tak. Tak. Dobra. Jak ja w to trafię, to ja nie wiem. <laughs> Jak się szef dowie. Jak się szef dowie, to koniec. Koniec. Wszystkie soboty będą przepracowane. Cii. Gdzie to ma... Gdzie to jest ta paleta? Tu jest paleta. To ja powinienem tak wjechać. No dobra. Kurde. O! Ej, nie mogę rozwalić. Nie mogę rozwalić tego. Jeszcze tylko dwa faile mogę zaliczyć. No ale to paleciok. No <laughs> dobra, uwaga.
Musimy to zrobić inaczej. Czekajcie chwilę. Milion telefonów teraz mam. Czekajcie, dzwoni chyba szef. Szef dzwonił, ale ja mu nie powiem, co się stało. Moment. O! Jedziemy. Muszę wyrównać. Czy ja nie mam tego brać? Czyli ja to muszę unikać i ja muszę wyrównywać. <gasps> O kurcze, a ja chciałem cegły brać. Boże. Bonkol. Ja myślałem, że ja to mam wziąć. Idę zatankować. Bonkol, bonkol. No ale cóż chcecie od robotnika, nie? Dobra. Moi drodzy, ja dam radę. Ja to... Kurde, jeszcze opony rozwaliłem. No chyba sobie żartujecie. Czuję, że nie dostanę pieniędzy. Nie ma mowy. Okej. Uwaga, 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 uwaga. Okej. Wyżej. Łycha wyżej. Dobra. Niżej. Czy ja mam to... Czy ja to mam nabrać? Co tu ja mam zrobić? <gasps> Oczywiście. O, właśnie, o to chodziło. O to chodziło. Ja mam unikać tych cegieł i mam rozwalić to, no to ja rozumiem, no to tak trzeba było od razu, to trzeba było przecież rozpiskę zrobić, kto się tym zajmuje na budowie, po prostu Stefana nie ma jeden dzień, brygadzisty nie ma, ja w ogóle nie wiem, co ja mam zrobić. To jest tak, jak nowego wezmą, wiecie, to jest awans na budowie jest wtedy, kiedy ci zamiast młody mówią po imieniu. To jest taki awans. O, to ja rozumiem, kurczę.
O. I teraz to ja jestem w stanie wykonać taką misję z zamkniętymi oczyma. Nawet na trzeźwo. Uwaga. Hopla. Stefan! Kurde, gdzie jest Zenek? No i bardzo ładnie. Moi drodzy, będziemy musieli sobie zrobić po polsku tę grę, bo po prostu... Wiecie, gdyby mieć tu wyższe studia, to by się już było w białym kasku na budowie. Ale w sumie nie, bo białe kaski robią wiadomo co. Są nielubiane. Białe kaski są nielubiane na budowie przez robotników. Dobra. Pięknie! A z pierwszej osoby? Jak to wygląda? Słabo. Z pierwszej osoby to tam wiecie. To sobie mogę papierosa odpalić tutaj chyba na przerwie śniadaniowej. Jedziemy. O, uważaj tam. Bonkol, jeszcze tylko troszkę. Wyrównaj teren. O, jedziemy. Dobra, i teraz tam. Musimy tu objechać to dookoła, dookoła, tak. Pięknie. Ciekawe, kiedy mi się paliwo skończy. Już niebawem. Chyba zablokowałem się. Już jest okej. Hopla. O kurde. Moment, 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 moment. Jedziemy, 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 jedziemy. Dobrze. I teraz musimy unikać. Przejedziemy czy nie przejedziemy? Dobra, damy radę. Czuję, że da... Oj, będzie ciężko. Oj, będzie ciężko. Oj, będzie ciężko. <laughs> Utkwiłem. A, kurde! Dobra, jeszcze jeden. To już mogę to zrobić, tylko nie mogę zepsuć. Nie mogę zepsuć. I muszę jechać po paliwo. Kurde. Idę po paliwo. Ach, ta misja, ach, ta misja. Niestety. Uwaga, uwaga. Jedziemy.
Muzyka się już nie odpala, bo już czuję, że to już jest po prostu wygrana misja. Dokładnie. Nie mogę. Dobra, i co? Już? Jeszcze jedną kubkę trzeba rozwalić. Gdzie ona jest? <gasps> Za nami! A chyba, że tutaj gdzieś blisko. Czekajcie, ja idę znaleźć. Idę znaleźć. Jest tutaj gdzieś? Ej, może tutaj gdzieś jest blisko. Kurcze. Kurczaczek. Nie ma. No nie mówcie, że ja muszę tutaj wrócić. Nie mówcie, że... Tutaj? Może to młotkiem. No, może narzędzia jakieś inne mam. No nie, no ja się nie bawię w to. Jak ja tam wjadę? Kurde. Misja roku. No to czuję wylew. Uwaga. Wycofaj, bonkol. Na spokojnie, masz dużo czasu. Bo to nie jest na czas. Tutaj nie, terminy nas nie gonią. Ani, kurde, nas nie goni żaden szef, szefunio. Oni to tak specjalnie zrobili, żeby tu trzeba było wjechać. Dokładnie. Kurde, kopareczka. Wiecie, ja powinienem tak realistycznie jeździć, czyli bez uszkodzeń, bez niczego. Ale ja nie mam doświadczenia tutaj. O, no i super. Jak ja to sfejluję. A, to się rozumie, kurczę. To ja takie coś lubię. 8000 dolarów dla nas, moi drodzy. Czy ja mogę coś kupić? Co ja mogę sobie w tej... Czy ja... 9000. 9200, moi drodzy. No to dobra. Jak się profesjonalnie nazywa to? Bo to jest koparka. Nie. Ja już sam nie wiem, co jest czym. Nieważne. To jest ładowarka, dobrze powiedziałem? To, czym jeździłem, jest ładowarką, a tamto jest koparką. Dobra. Demolish, co to jest tutaj? Repeatable, bla, bla, bla. To możemy powtarzać. Flatten the piles, the old shop. Tutaj, co my musimy zrobić? Demolish the building. Nie możemy, bo co potrzebujemy? Excavator. Czyli musimy zrobić trying work. Reward 300. A tutaj co dostaniemy? A tutaj 1000. The flatten the mounds. No nie, no nie mówcie, że ja to będę wykonywał jeszcze raz. No chyba was, kurczę. To mi się nie podoba, ej.
Chociaż? Czekajcie, to jest dobre. Okej, to jest okej. To się nauczymy jazdy. Czyli tutaj musimy to wszystko. 70, to nie jest tak dużo, ej, to nie jest tak dużo. Zobaczcie. 70 takich małych kupek z tym żwirem musimy zrobić. A w następnym odcinku, jak po prostu ruszymy z tą koparką, to jest ładowacz czołowy, tutaj mi podpowiadają ludzie na live'ie. <laughs> Ładowacz czołowy. Ja jestem, kurde, pracownikiem czołowym. Na czele zawsze brygady stoję. Okej. Tak to ma być. O, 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 o! Łycha. Łycha. Czekajcie, muszę pozycję łychy troszkę skorygować. O, to tak, to ja teraz mogę zbierać. O, jedziemy. 24 już mamy na 70. Powiem wam, że w ogóle ta gra fajnie chodzi, bo ona jest zrobiona na tym samym silniku co Car Mechanic Simulator, czyli ona jest zrobiona tak naprawdę na wszystko, co obsługuje Windows, nie? Czyli możecie zagrać, kurczę, na najzwyklejszym sprzęcie. No i ta muzyczka. Gdyby tej muzyczki nie było, to ta gra jest nudnawa trochę w niektórych momentach. Ale spoko. O, widzicie? Zbieramy. Także zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Już niebawem będziemy mieli nowe sprzęty. Już się nie mogę doczekać. A już jak będziemy całą budowę robić, że będziemy w ogóle jakąś gruchą przywozić beton, będziemy wylewać fundamenty, to dopiero będzie. A już się... O, dźwig jeszcze będzie. Jeszcze dźwig. E, U, E, U, dźwig. Pozdrowienie dla pana Makłowicza. O! I teraz. Czy ja mam jakieś lusterka? Change camera, C to mamy. Dobra. No dobra. Mogę zmieniać kamerę. Mogę też tak zmieniać i tak. Okej. 1, 2, 3. To jeszcze musimy zebrać 20. Łycha w górę. Łycha w górę i paliwa zaraz braknie. Będziemy dymać po paliwo gdzieś. Czy ja tam mogę wjechać na górkę? Raczej mogę. Dobra, jedziemy. O, jak trzęsie! Dobra. Hopla. Kurde, ten pracownik, wam powiem, że jest normalnie jakiś terminator. On nie musi żadnej przerwy. I wiecie, on nawet na papierocha nie potrzebuje przerwy. To jest super sprawa. Takiego pracownika to trzeba cenić.
Patrzcie. Pum, pum, pum. Zenek! W ogóle najlepsze jest to, że ja nawet nie mam, widzicie, na koparko-ładowarki uprawnień, a mogę wykonywać tutaj swój zawód. No to to jest najlepsze. Tutaj nikt mnie nie kontroluje. W ogóle czuję się, wiecie, jak w dzieciństwie. A w ogóle mieliście takie koparko-ładowarki? So, yeah! Mamy bonusik. Mamy bonusik 9000 i kupimy sobie maszynkę. Moi drodzy, kupimy sobie maszynkę 9000. Oczywiście, że tak. Zobaczcie to. 9. Chyba sobie żartujecie. To jest chyba żart z Bonkola. To jest żart. No nie, no to ja nie... To ja muszę jeść 300 dolarów. Nie. Dobra, co ja muszę donieść? Co ja muszę zanieść? Opony. Gdzie ja muszę je zanieść? Tam. No dobra. To spoko. To ja sobie je tylko tu zaniosę. Kurczę. No. Masz. Jedna opona. Druga opona. Trzecia opona. Wiecie, to jest tak, jak było w Car Mechanic Simulatorze. To było coś takiego, że trzeba było wykonać te zadania początkowe, żeby później było fajniej. A one niestety często, gęsto były po prostu bardzo, bardzo wkurzające i monotonne. Ale my mamy tutaj 10, zobaczcie. I to krótką piłką zarobiliśmy 300 dolarów. Gdyby tak tylko było w prawdziwości, proszę, 300 dolarów. Ile to trwało? Chwila, moment i gotowe. To my sobie kupimy teraz maszynę budującą. Burząco budującą. A dokładniej koparkę. Hopla, hopla, hopa. Chyba kupiliśmy. I możemy upgrade'y jakieś tutaj robić, jak widzicie, gąsienice, tego typu sprawy. I czeka na nas nowa misja, ale my tej misji już dzisiaj, patrzcie, my musimy rozwalić tutaj. Nie będziemy jej dzisiaj grać. Ja się z wami żegnam. Dziękuję wam bardzo serdecznie. Z tej strony to był Bonkol, a to był symulator maszyn budowlanych, bo ja myślę, że to jest symulator budowy, ale to jest generalnie symulator maszyn budowlanych. 2016. Także, moi drodzy, jeżeli oglądacie ten materiał i wam się podoba seria, to można zalajkować i wtedy wiadomo, że warto nagrywać kolejne odcinki, nie? Cóż, na Facebooka zapraszam do grupy Mocarze Bonkola, tam jest zawsze wesoło. W opisie macie link do sklepu G2A.com, gdzie możecie sobie kupić, i zapraszam na live'y praktycznie codziennie, Twitch TV Bonkol. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia, mam nadzieję, że się podobało, pa pa!